Włączone.
Dobra.
Siema.
Siema.
Ale leży na serwerach.
No ja wolę.
Ty! I tu nic nie słyszał. Bo wcale nie mam takiego debilnego głosu.
Ojej.
Aha.
Mam dwadzieścia cztery masy dopiero, bo przed chwilą mnie zjedli. A miałem... No już właściwie prawie byłem w rankingu, bo bym zjadł jeszcze typka i bym już był w rankingu.
Dobra. Kto pierwszy doleci do prawego górnego, jest moim kolegą.
Jakiś typo do mnie podleciał i siebie, i siebie mi dał.
Jej. Jest?
O, banan.
Masz też.
No co?
Jesteś moim kolegą.
<laughs> I tak cię teraz...
<laughs>
O ty!
Ja tak cię zjadam, nie?
Kurde, zjadł mnie!
Co?
Jakiś shark mnie zjadł. Nie wiem, jakiś rekin to był.
Dobra. O, jak się na...
Kotek! To był prawdziwy polski troll.
Zgadzam się.
Ja się tak włączyłem, a ty wywiedziałem. O Jezus, Faisal.
Czekaj.
Boję się pana Faisala. Fajkę. Fajkę ma w ręce.
Tu, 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 tu.
Ja przy prawym górnym rogu już jestem.
Wow, co się tu dzieje?
O, dzień dobry. Dzień dobry. What? Co ty chciałeś zrobić ze mną? A nagrałeś...
Yy, Mati, jesteś przy tym rogu?
Czekaj.
A nagrałeś ten odcinek z Agar kropka io?
No, nagrywam.
Ale nie do ciebie to było.
Aha.
Jolo.
Do Maxa.
Ale to Mati to nagrywa.
A ja pytam ciebie.
Ja teraz nie nagrywam.
Wow. Ile botów.
A tu właściwie nie był bot.
Co ty robisz, idioto?
Zjadam go. W ogóle tak w ogóle to gdzie ty jesteś?
Ja lecę w stronę prawego dolnego.
Nie do ciebie!
Jestem, jestem po lewej stronie właśnie, bo mnie tak zespiło i... O, idę po linii do prawej. Do prawego, dolnego.
U góry leci, lecisz z pra-, prawej strony czy z dołu?
Z dołu.
O, to za chwilę się spotkamy.
A czyli, że y, prawy dolny.
No.
Dolny?
No.
U. No mnie ciągle jedzą.
Zjedli cię.
Czwarty raz.
Ciągle ci daję masę.
A Mati, ty już doleciałeś na dół?
Yy, czekaj, no trochę jeszcze mi...
Ej, ale zauważyłeś, że filmy się strasznie długo e, wrzucają na ty?
No!
Mi najdłużej to było dziesięć godzin.
Stupiać.
O, jak mnie zjadł? Kurde, miałem tyle masy. Nie, dog, dog mnie zje. Nie.
Dobra, e, ja Becky.
O, widzę cię!
Kto?
Kogo?
E, Mati.
T V T Sirius?
Ja jestem T V T Snow.
Aha, no, widzę.
To chodź do mnie. Chodź do mnie.
Bo chciałem uciekać, bo myślałem, o fuck, może strzelić.
Ko- Zamknij mordę. Dobra, ja mam nazwę moją YouTube'ową. W ogóle zapomniałem się przywitać. Dzisiaj jest Sandy T V T.
Czemu?
What?
Czyli drugi YouTube.
Rozdzieliło mnie. Daj mi to.
Yeah!
Który róg wy jesteście?
Mnie zjadł. Chyba pierwszy na... w rankingu.
To.
T V T Team.
Podaj.
Czemu zjadł T V T Sirius?
Dawid, podaj.
Jesteśmy kolegami.
Dawid, podaj.
Jesteśmy z T V T. Czemu?
To prawy górny.
No jestem koło T V T Team. I się rozwali.
Jestem Krzysiek. Jestem, jestem Kuba.
No jak się nie rozwalił?
Bardzo lubię
Mają jakieś cheaty czy co?
Gór.
Ja jestem obok T V T Team.
T V T T?
Jezu, ty, ty S mnie zjadł.
A mnie zjadł Trick Split.
Super. Super, jestem przy lewym górnym.
Tam, tam idź.
Tu, tu, ru, ru.
Jezu, obok mnie jest Marro.
Tam.
Tu, tu, ru, tu, tu.
Co?
Ja miałem laga i Helen mnie zjadł jakiś.
Nie.
Do górnego levelu. Rozłączyli się?
Ja.
Aha. Rozłączyli się.
Ty już nagrałeś odcinek. Halo?
Co?
Nagrałeś już odcinek?
Yy, no.
O, to weź yy, wrzuć do grupy, powiedz mamie, nie będzie się zgrywało, lol. Yy, I